Witam Was, drodzy słuchacze, w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj mam wielką przyjemność gościć Vanilę, autorkę trylogii Ognistej.
Witam Was serdecznie i witam Ciebie.
Powiedz mi, jak w ogóle zaczęłaś pisać na Wattpadzie?
Wiesz co, to się zaczęło tak, że zaczęłam przyjmować Izotek na twarz, takie tabletki bardzo mocne. Siedziałam w domu wieczorami i tak myślę sobie, kurde, no coś bym porobiła, ale z jednej strony one tak średnio zaczęły na mnie działać, że nie chciało mi się wychodzić, nie? I przypomniało mi się właśnie o takiej aplikacji, jaką jest Wattpad, nie? Czy tam Wattpad, zależy jak to tam mówi. No i sobie mówię tak, że mówię, dobra, to zacznę sobie po prostu pisać. I tyle, i nie ma w tym nic takiego, wiesz, spektakularnego i tak dalej, i tak dalej. Wspomniało mi się o tej aplikacji, miałam ochotę sobie usiąść, napisać jakoś takie te myśli swoje rozwalone, wrzucić do tych rozdziałów, no i tak wyszło.
Skąd czerpiesz inspirację do pisania?
Najczęściej jak słucham piosenek. To jest coś takiego, że leżę sobie i słucham i sobie dopasowywuję po prostu, nawet nie musi być tekst, tylko melodię do jakiejś sytuacji, albo coś mi nagle wpadnie do głowy, albo jakiś dialog mi się w głowie utworzy, nie? I automatycznie biorę telefon, zapisuję to, to jest najlepsza w sumie metoda, jak dla mnie.
Jak w ogóle wpadłaś na pomysł napisania właśnie trylogii Ognistej?
Wiedziałam, że będzie chłopak i dziewczyna, będzie oczywiście ten zły chłopak i chciałam, dziewczyna na pierwszy rzut oka też jest dobra, tak jakby chłopak jest zły, dziewczyna dobra, nie? Ale później okazuje się, jaka ona była naprawdę, że tak powiem, jaką miała tą swoją przeszłość, nie? Ale to już jest troszeczkę inny temat. No, ale pomysł był właśnie taki, że będzie ten zły chłopak, będzie niby ta dziewczyna, spotkają na ognisku, tam się coś wydarzy i to ich połączy. No i więcej nic nie wiedziałam, co będzie dalej. Tak poleciało, <laughs> no, poleciało po prostu samo.
Okej. Rozumiem. Czy masz jakąś taką swoją pisarską rutynę, że tak to nazwę?
Jak ja piszę, to ja lubię mieć spokój. Jak ja już jestem w takim jakby transie, bo to jest takie coś, że siadam, słucham sobie muzyki, bo muzyka musi oczywiście być i wtedy no mnie nie ma, ja się odcinam i mnie naprawdę drażni, jak ktoś coś ode mnie chce, do mnie pisze, wypisuje, a mam sprawę, a mam to, tamto, tu mama woła, tutaj telefon, tutaj coś, nie? Więc dla mnie rutyna to jest, żeby usiąść, coś do picia mieć, muzyka, cisza, spokój i tyle. I więcej mi nic nie jest potrzebne, nie? No.
Okej, rozumiem. A jak długo w ogóle zajęło Ci napisanie całej trylogii?
Wiesz co, niecały rok, jak mam być szczera, bo przy pierwszej części miałam ponad 2 miesiące przerwy.
Bo no, przez hejt i takie inne różne rzeczy, no odechciało mi się tego pisania i to tak na początku zrezygnowałam. Nie wiem, po 2 miesiącach pisania czy coś takiego. No to właśnie bez tych 2 miesięcy, no to wyjdzie, w 10 miesięcy napisałam te 3 części. Bo później już olałam te komentarze i tak dalej.
Mhm.
Mówię, ciągnie mnie do tej historii. I mówię, dobra, siadam, piszę, co będzie, to będzie, nie?
Ja właśnie pamiętam, że bo ja chyba tak dołączyłam na Wattpadzie w połowie, wydaje mi się, drugiej części.
No.
Wiem, że właśnie ta trzecia to już tak szybko chyba potem już poleciało jakoś.
No.
Tak mi się kojarzy.
O tak, ona bardzo szybko poleciała. To prawda, to tak, co ledwo co człowiek zaczął i już był koniec, nie? Bo było tylko po 25 rozdziałów. Rozdziały były no jak na mnie i dla mnie długie, bo po 8-10 tysięcy słów, ale no szybko poleciało. Ta trzecia część naprawdę szybko poleciała. Wydaje mi się, że najbardziej z drugą się męczyłam. Cała druga jest do poprawki moim zdaniem, nie? Jak mam być szczera. No, ale z trójeczką to poleciałyśmy szybko, bo też czytelnicy nagle zaczęli przychodzić, coraz więcej ich. I co chwilę komentarze dostawałam, a kiedy rozdział, a kiedy to, a kiedy tamto. No i później ja już też żyłam tą historią.
Właśnie jak była ta druga, trzecia część, to mi się pełno na przykład TikToków wyświetlało właśnie z trylogią.
No.
Nie wiem, czy to był taki okres, że tego rzeczywiście tak dużo było, czy nie wiem, ale no, tego była masa.
Tak. <clears throat> Tak. Był taki okres właśnie, bo teraz to już jest rok po zakończeniu trylogii całkiem, nie? Był właśnie, jak druga się zaczęła, to tak od połowy drugiej do końca trzeciej to non-stop były grafiki, były filmiki, mnóstwo tego było, nie? Coraz więcej osób zaczynało czytać, nie? I oni chcieli być na bieżąco i tak dalej, więc coraz więcej osób też robiło te filmiki. No to był taki gorący okres, gdzie naprawdę cały czas ktoś o tym mówił, o tym opowiadaniu.
Jeżeli właśnie chodzi o pierwszą część, to czy ta historia bohaterów będzie wyglądała podobnie jak na Wattpadzie, czy raczej trochę pozmieniałaś?
Pozmieniałam trochę. Ja tak Ci szczerze powiem, że jak teraz sobie siedzę, to ja nie mogę sobie przypomnieć, jak wyglądała ta wersja pierwotna, ta pierwsza.
Mhm.
Bo ja już tyle razy przeczytałam tą moją wersję już poprawioną i ja ją poprawiałam 5 razy. Tam jest dość sporo dopisane, więc ja nie pamiętam, jak wyglądała ta pierwsza wersja, ale moim zdaniem no jest pozmieniane, bo sami czytelnicy zauważyli progres, jaki człowiek zrobił, człowiek, czyli ja, jaki ja <laughs> zrobiłam progres pomiędzy pierwszą a trzecią częścią. To też jest dla mnie bez porównania. No i wiadomo, no i więcej człowiek pisze, tym więcej się uczy, że tak powiem, na swoich błędach i Więc jak poprawiałam tą pierwszą część, no to wiadomo, że już miałam inne spojrzenie troszeczkę na to wszystko i tak dalej. Więc no, będzie się troszeczkę różnić, na pewno. I są inne sytuacje, są dodane sytuacje, więc no.
Jak zareagowali twoi bliscy na informację, że wydajesz książkę?
Byli zaskoczeni, tak powiem szczerze. Tak samo jak ja, bo no, też byłam w szoku. No, kto by nie był, nie? Byli zaskoczeni, ja zadzwoniłam do mamy, mama mówi, no co ty, nie, że naprawdę i w ogóle. A no, że naprawdę. 3 albo 4 wydawnictwa ogólnie miałam do wyboru, nie? Jak już wiedziałam, które, no to wtedy do mamy zadzwoniłam.
Co zadecydowało o tym, że wydajesz książkę w Bei?
Chciałam wydawnictwo tradycyjne. Miałam jakoś tak, że Beja i w ogóle, a że tamto nie, a to tak, tylko po prostu patrzyłam pod kątem tego, czy są profesjonalni. Na tym mi zależało, bo to nie chodziło mi o to, że
Mhm.
ja bym mogła wydać książkę i nic by z tego w sumie nie było, no bo różne są sytuacje, nie?
Jak w ogóle w twojej głowie rodziły się wszystkie te komplikacje i zawiłości w życiu Nathana i Adeline?
No. Na to mi jest ciężko odpowiedzieć, bo ja po prostu sobie siedziałam i mówię tak, a dobra, to może napiszę teraz o tym. Dobra, to może za chwilę będzie takie coś. No i nie wiem, no i to mi się po prostu w głowie pojawiało. To nie było coś takiego, że ja się czymś tam inspirowałam, albo słuchałam muzyki, albo oglądałam seriale, albo książki czytałam, bo jak ja pisałam, to w ogóle się odcinałam, nie czytałam nic, powiedziałam sobie, że nie będę nic czytać ani papierowych, ani z Wattpada, żeby po prostu nikt mi nie zarzucił, że się inspirowałam. Te pomysły same się pojawiały w głowie.
Ciężko byłoby ci zabić jakiegoś bohatera swojej książki?
No na pewno byłoby mi ciężko zabić, ale jeżeli to by pasowało na przykład do fabuły, albo bym się chciała z jakimś bohaterem pożegnać, albo po prostu, no tak bym chciała, żeby tak było, no to bym to zrobiła, nie? Tylko chodzi o to też, jak to jest opisane, bo można zrobić pach, pach i już, nie? Ale najważniejszy chyba jest opis w tym wszystkim. Więc jakbym miała pomysł na ładny opis co do zabójstwa bohatera, to na pewno bym to zrobiła, jeżeli musiałabym to zrobić, że tak powiem, żeby jak fabuła by mnie tak poprowadziła, nie?
To pytanie jest troszkę ciężkie, bo nie chcę tutaj, żeby były spoilery.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o zakończenie całej trylogii, które możemy przeczytać na Wattpadzie, to czy ono miało być takie od samego początku?
Tak. Mhm. Jak zaczynałam Ognistą Tajemnicę, to nie wiedziałam, że będzie druga część. A gdzie o trzeciej w ogóle też nie myślałam kompletnie. Moje pierwsze podejrzenia to co do zakończenia były w połowie drugiej części, jak byłam już.
Mhm.
No i się tak tego trzymałam, trzymałam, trzymałam. Mówię, o, że mówię, spoko, zakończenia, nie? No i 4 rozdziały przed zakończeniem trylogii Albo 3, albo 4. No zmieniłam to <laughs> zakończenie, no i jest jakie jest.
A uważasz, że to zakończenie jest piękne?
Mogło być ładniejsze, że tak powiem, ale też wiele uczy i to jest fajne. Tylko ktoś musi przeczytać, żeby po prostu to zrozumieć, nie? To zakończenie, bo końcówka tak, no dużo pokazuje co do ogólnie, do całości trylogii.
Mhm. To jak ty się w ogóle czujesz przed premierą swojej pierwszej książki?
Ja się czuję bardzo dobrze. Czasem mam stres, czasem mnie najdą takie myśli i mam stresa, to nie będę ukrywać. Czasem się stresuję, ale dobrze, że mam takich ludzi przy sobie, co mnie stopują. Hej, hej, dobra, spokojnie, damy radę, będzie dobrze, niczym się nie stresuj i tak dalej, nie? Ja no z jednej strony, no będzie to będzie, bo tak, mam swoich stałych czytelników, oni wiedzą, na co są przygotowani. Wiadomo, że kto nie czytał i weźmie książkę w dłoń, to może mu się spodoba, może mu się nie spodoba. I to jest naturalne i tak jak mi się niektóre rzeczy nie podobają, tak nie wszystkim musi się podobać to, co ja napisałam, nie?
Mhm.
Więc pod tym względem jest luz, tylko po prostu, no nie wiem, no czasem się stresuję, że coś nie pójdzie tak, albo coś się opóźni i tak dalej. To bardziej pod tym kątem.
Czy kiedykolwiek w trakcie pisania miałaś takie myśli, że właśnie kiedyś uda ci się tą książkę wydać?
Mhm. Nie, bo ja sobie pisałam i nie planowałam, że to będzie do wydania. Ludzie zaczęli do mnie wypisywać prywatne wiadomości pod komentarzami, na TikToku, na Instagramie i tak dalej, i tak dalej, żebym to wysłała, że to ma być wydane, że to tamto i tak dalej, i tak dalej. Ja olewałam to na początku, mówię, nie, nie chcę, nie? Mówię, gdzie tam? Mówię, przecież Boże, wydać książkę, mój Boże, nie? No i przed zakończeniem trzeciej części już tyle osób wypisywało, jeszcze z dziewczynami na grupie o tym pisałam. No mówię, dobra, wyślemy, znaczy ja wyślę plik, nie? No i co? No i powysyłałam, no i mamy co mamy, nie?
<laughs> Który fragment książki jest twoim ulubionym?
<laughs> Z pierwszej części?
Mhm.
Dobra, i to jak tata Adeline był pod domem, ona napisała do Jonathana i siedziała w tym domu. On nagle, nie wiem, po 15 minutach wpadł, po prostu wpadł do niej do domu z przerażeniem, a ona nie wiedziała, o co mu chodzi. Albo jak byli na imprezie, tylko że ona nie była z nim, była z innym bohaterem na tej imprezie i ten bohater coś powiedział, ten bohater dostał w twarz od Jonathana i wyciągnął Adeline z tej imprezy. Albo wyjazd do Nowego Jorku, wycieczka. No, ja mam w sumie dużo.
Kto jest twoim ulubionym bohaterem książkowym? I nie musi być to bohater Z twojej książki? Ale
Jest z mojej. Mój główny bohater Jonathan, to jest mój ulubiony bohater, dlatego, że lubię patrzeć na jego przemianę. W każdej części on trochę siebie gubi, ale jeszcze później po czasie więcej zyskuje. Różne są sytuacje w tych książkach i czasem on robi coś kosztem siebie dla drugiej osoby i to nie jeden raz, nie? I to jest dla mnie takie, że z tego takiego złego chłopaka, bo on naprawdę był zły, on był niedobry, okropny, z zachowania, z podejścia, w każdej części coraz bardziej dojrzewa i zmienia swoje zachowanie.
to jest w ogóle fajny kontekst na maturę.
<laughs> No, tak, to prawda, dokładnie.
No, także jeżeli ktoś pisze maturę w tym roku, to <laughs> czytajcie trylogię ognistą.
Tak, dokładnie. Tam jest tyle wątków, że ho, ho.
Czy masz jakieś motto w życiu, którym się kierujesz?
To co z książki. Nigdy nie bierz do siebie krytyki kogoś, od kogo nie wzięłabyś rady. Nie słuchajcie się osób, które nic w waszym życiu nie znaczą, nie macie z nimi styczności, nie wpływają jakoś na wasze decyzje, na komfort w życiu, no bo to w ogóle sensu nie ma. Po co się przejmować kimś, kto w waszym życiu codziennym nie istnieje, dajmy na to, nie? Po co? To czy jeżeli ta osoba by powiedziała tej drugiej osobie coś przykrego, no to tamta by się w ogóle nie przejęła tym.
No.
To czemu ta osoba ma się przejmować?
Czy jest coś, co chciałabyś przekazać swoim czytelnikom?
Oczywiście, że ich bardzo kocham, jestem za nich wdzięczna i dziękuję, że mnie tak motywowali, czy od samego początku, czy nawet od tego momentu, jak doszli, czy to na końcówce, czy nawet to nie muszą być moi tacy czytelnicy, tylko mogą być przyszli. Ale nawet tacy są dla mnie mili, trzymają za mnie kciuki i chcę im powiedzieć, żeby oni po prostu wiedzieli, że ja jestem, bo oni dobrze wiedzą, że mogą do mnie pisać. Ludzie po prostu do mnie piszą, jak mają jakieś sprawę, pytanie, cokolwiek, piszą do mnie, ja zawsze dla nich jestem. Bo ja powiedziałam, że ja to nie wydaję tego dla siebie, bo to nie było moim celem. To jest dla czytelników, bo oni tego chcieli, nie? Czy to obecnych, czy przyszłych, dajmy na to, nie? Bo nagle, no, trochę ich doszło.
Mhm. No to cóż, to tak już na koniec. Jakie są twoje dalsze plany i cele?
Cele mam takie, żeby odpocząć i mniej się stresować, to przede wszystkim.
No to cóż, ja Ci bardzo dziękuję za wywiad. Bardzo miło mi się z Tobą rozmawiało. Mam nadzieję, że naszym słuchaczom też się bardzo dobrze nas słuchało. No i cóż, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i zapraszam Was do opisu, gdzie macie nasze social media.